Wiecie co? Ostatnio jakoś znacznie częściej chodzę do jakiegoś muzeum. Nawet do takich, w których już byłam, ale chyba coś mnie tak uderzyło, że chcę się trochę do, dokulturyzować. Troszeczkę więcej chciałabym tej sztuki zaznać i jak tak sobie dreptam po tych, po tych muzeach, ostatnio miałam taką smutną sytuację, że mi but skrzypiał. No i, i tak chodząc sobie po tej, po tej, po tym muzeum stwierdziłam, że strasznie mi jest wstyd za tego buta. Ogólnie za to, że mi but skrzypiał. Wiecie, jak się tak skarpetka ociera o, o wkładkę w bucie czy cokolwiek. I mówi się, że jedyne, co odróżnia nas, nas od innych gatunków, to właśnie sztuka, to, to jest ten art cały. A ja się nie zgodzę. Uważam, że właśnie jeszcze jest wstyd. Co prawda nie umiemy określić, czy zwierzęta się wstydzą. Wydaje mi się, że, że raczej, nie wiem, że chyba rzadko. My na przykład byśmy wstydzili się zrobić kupę w środku lasu <laughs> albo... Wiedziałam, że jak to powiem, to mnie to jakoś bardzo rozbawi. Właśnie też pewnie dlatego, że ja bym się wstydziła zrobić kupę w środku lasu. Bo ogólnie wstyd to jest potwór. To jest, to jest potworne zjawisko. Po co to nam jest w ogóle? Dlaczego my się wstydzimy i czego tu się wstydzić? Bo tak naprawdę, no nie wiem, taka rozemocjonowana jestem też z tego powodu, że u mnie wstydu w życiu było bardzo, bardzo dużo. I zakładam, że im więcej będę wam przytaczać historii w stylu skrzypiącego buta, no to tym bardziej do was też będzie docierać, no zakładam, że to do każdego dotarło, że się wstydzimy naprawdę wielu rzeczy. I to bardzo takich podstawowych, bym powiedziała nawet. I dlaczego? Czemu się wstydzimy? Chyba, chyba tylko dlatego, że inni też się tego wstydzą. Że, no nie wiem, ja raz miałam taką sytuację, że poszłam do, do gimnazjum i nie, nie założyłam stanika. Normalnie, tak jakby codziennie o tym pamiętam, a akurat teraz, teraz mi się zapomniało. I ten dzień to był koszmar. To był koszmar. Ja dosłownie przeżyłam chyba tylko godzinę w szkole i zaczęłam histerycznie dzwonić do mojego ojca, żeby mi ten stanik przywiózł albo sama po niego przyjadę i już ze wstydu nie wrócę do tej szkoły. Bo co? Bo no to akurat mniej lub bardziej kontrowersyjny temat, ale że mi prześwitywały przez koszulę sutki. Sutki może. Nie, nie będę roz, jakoś rozwijać się na temat sutków, ale y, skąd jest ten wstyd? Czemu, czemu mi było wstyd, że mi widać sutki? Chyba każdy jest całkiem świadomy tego, że one tam sobie siedzą, czy to w staniku, czy bez stanika, ale jak już się je widzi, No to głupio, no to trochę, trochę mi wstyd. Albo, no, no nie wiem, są rzeczy, których teoretycznie możemy się wstydzić, bo, bo higiena by tego wymagała i jakieś tam setki lat temu ta higiena chyba zaczęła się już tworzyć. No i ludziom chyba też zaczęło być trochę wstyd, jeżeli nie trzymają tej higieny jakoś. Nie wiem, jak ktoś nie umyje uszu, to, to mu głupio, albo jak, no nie wiem, ma dziurę w skarpetce, no bo to akurat dziura to jest inny temat. Jak mu śmierdzą stopy, jak ma dziurę w skarpetce, no to, to już to, to jest kompletnie inny temat i uważam, że, że nie ma nic złego, jak się czasem ma dziurę w skarpetce. W sensie mnie to osobiście bardzo denerwuje, ale już mi przestało być wstyd, wiecie czemu? Bo zawsze mogę udawać, że, że dopiero się o tym dowiedziałam. W sensie, że dopiero, dopiero teraz do mnie dotarło, wiecie, wchodzicie w gości do kogoś i ściągacie buty i mówicie: nie no kurwa, dziurę mam w skarpetce. I, i wielkie zdziwienie, że o Jezus, te skarpetki to po prostu zero wytrzymałości. Ale um, nie wiem, czemu, czemu miałoby mi być teoretycznie za to głupio? To przecież dalej spełnia swoją funkcję. No ale dobrze, no to jak nie lubimy dziury w skarpetce, to to, to co, co lubimy z takiego bycia człowiekiem. Kupy w lesie nie chcemy robić, to już dotarliśmy do tego, bo ostatnio y, coraz więcej osób spotykam, które nie mają problemu być przy sobie tak zwierzęcy, tacy grubiańscy, tacy no ludzcy by można powiedzieć, a mi jednak często jest wstyd. Ja się bardzo często wstydzę i nie wiem po co. Przybrałam sobie taką, taką maskę, czy powiedzmy taką jakąś otoczkę siebie, że lubię pajacować. Lubię być taka właśnie ordynarna i rzucać sprośne żarty albo przeklinać dużo, bo to ludzi też czasem krępuje. Lubię krępować. Nie wiem, czy to dobrze, ale ewidentnie w ten sposób próbuję bronić jakoś tę moją skrępowaną stronę. Nie wiem. W każdym razie nawet, no przypuśćmy, mamy kolejną historię. Był taki chłopak, który mi się bardzo podobał kiedyś tam i założyłam dla niego sukienkę do szkoły. Myślę, ale popatrzcie, tutaj się ubiorę fajniutko. No i to była sukienka obcisła tylko gdzieś tam do bioder. Później już była rozkloszowana, co bym mogła się kręcić, wiecie, z taką, z taką właśnie luźniutką spódniczką, nie? No i, i on do mnie podszedł i mi powiedział: Mali, fajną masz oponę. <laughs> Ja to dalej budzi we mnie dokładnie tak samo paskudne emocje jak wtedy, bo ja autentycznie nie wytrzymałam tego i I wyszłam ze szkoły. Jakoś to chyba na klatę przyjęłam, ale nie na długo na pewno. No i nie wiem, jakieś tam przygody z odzieżą to jest jedno, ale drugie to jest to właśnie, czego tu się wstydzić? Organów wewnętrznych? Czemu to we mnie tyle tego skrępowania wywołało? No przecież to chyba, no rozumiem, no nie chcę mieć opony, ale nie miałam opony. To jest kolejna kwestia. To, to miał być chyba żart, który trafił stanowczo nie w te struny, w które bym chciała, żeby trafił. Ale nie wiem, nie obwiniam żartów o to. Nie wiem w sumie, co ja obwiniam za, te, za tego potwora, za tego strasznego, wstydliwego nam tutaj zioma na ramieniu, który podpowiada, o Boże, ale wstyd, ale tutaj, Boże, ta opona, ta kupa w lesie, ta dziura w skarpecie, nie no, koszmar. A my jedyne co, no to spalimy buraka i będziemy próbowali w jakiś sposób chyba ograniczać wstydliwe sytuacje. Ale czego tu się wstydzić? Ja to pytanie chyba zadałam, nie z, z dwudziesty raz w ciągu tych paru minut, ale cały czas się zastanawiam, dlaczego zaczęliśmy się wstydzić bycia. Bycia jakoś sobą. I oczywiście im, im więcej się rzeczy robi nieakceptowalnych w jakiś sposób społecznie, no to tym bardziej się będziemy siebie wstydzić i tym bardziej będzie nam głupio i tym bardziej będzie nam to odbierało w ogóle pewność siebie w tym, co robimy i jak egzystujemy. Ale o Jezus, to jest tak niepotrzebne i dopiero teraz, jak zaczęłam otaczać się ludźmi gdzieś w życiu, którzy akceptują mnie jako nie element ich życia, tylko jako osobnego człowieka, to zrozumiałam, jak istotne w ogóle jest zaakceptować siebie jako człowieka. I to niekoniecznie barykadując się w domu i odcinając się od wszelkiego źródła wywoływania tego wstydu, bo potwór społeczny czyha, czyha na naszą pewność siebie i najwyraźniej goni to, żebyśmy przypadkiem nie czuli się na tyle pewni siebie, żeby na przykład, muszę znaleźć jakiś nowy y, przykład nie kupy w lesie. No ale no nie wiem, coraz, nie, chyba mało ludzi się wstydzi robić kupę w lesie. Nie wiem, czy ja bym dała radę, ale <laughs> nie, nie sądzę, że ten podcast jest miejscem, w którym powinnam się nad tym zastanawiać. Pozwólcie, że zrobię to dopiero w praktyce, no bo chyba nie ma, nie ma się czego wstydzić. Ale no nie wiem, pryszcza też bym się wstydziła, ale obrałam sobie taką taktykę, która mi zaczęła chyba pomagać w jakiś sposób, że jeżeli boję się, że ktoś we mnie jakąś cechę zauważy, której się wstydzę, to najpierw to ja go uprzedzę i zwrócę na to uwagę pierwsza mu, żeby czuć jakąś kontrolę nad tym, że okej, czyli skoro powiedziałam o tym, że mam dziurę w skarpecie, to teraz wszyscy i tak to już wiedzą i nie muszę się zastanawiać, czy, się, czy ktoś zauważy, bo wszyscy już zauważyli, nie?
I to ludzi chyba bardzo często krępuje i przy okazji, och, nie, nie powinnam tak robić, ale zdarza mi się też y, innych chyba chcieć wplątać w ten mój schemat niewstydzenia się, mimo tego, że ja się tu, ja się wciąż bardzo wstydzę i wszyscy chyba się trochę zawsze będziemy wstydzili najróżniejszych elementów siebie, y, ale dało mi to poczucie, że ej, mój wstyd może się dzielić. I, no i, i ludzie też się będą wstydzili tego, że ja poruszam wstydliwe tematy, więc ja nie mam problemu. Jak się boję, że mi capi z paszczy, to podejdę do kogoś i powiem, ej, słuchaj, mega krępująca sprawa. Capi mi? Albo jak ktoś ma coś w zębach, no to wyszczerzę się i pokażę paznokciem, popatrz, tutaj masz, tutaj coś ci, tu ci coś między jedynki weszło chyba, albo, albo dyskretnie, no bo, bo wiem, że nikt nie chce się wstydzić, ale przy okazji no, no tutaj pojawia się też dylemat, czy gdybym miała coś w zębach, to czy bym chciała, żeby mi ktoś powiedział, czy wolałabym żyć w tej nieświadomości? I chyba bym chciała, bo ta świadomość i tak y, mogłaby nadejść. Wracasz do domu po sześciu godzinach spotkania, na którym na start jedliście, no nie wiem, pizzę i wracasz, wracasz do domu i patrzysz, że masz dalej oregano w, w zębach. No, hmm, no to ja bym chyba wolała, żeby ktoś ze mną ten wstyd podzielił. Byłoby miło. Wydaje mi się, że to jest całkiem słodki gest w kierunku tego pojednania z drugim człowiekiem, co by, co by ta osoba się czuła też dobrze w naszym, w naszym otoczeniu, żeby powiedzieć, ej, tutaj popatrz, tu się nie ma co wstydzić, tutaj, tutaj fajnie, że, że jesteś człowiekiem i ja chcę ci pomóc w tym byciu człowiekiem i żebyś czuł, że masz prawo tym człowiekiem tutaj być. I życzę chyba każdemu, żeby jak najszybciej się przekonał o tym, że bycie człowiekiem jest okej, bo wiem, że w latach nastoletnich zwłaszcza ten wstyd się po raz pierwszy pojawia. Nie wiem czemu. U mnie, przypuśćmy, pojawił się dlatego, że baby się ze mnie śmiały i to często. I mam nadzieję, że inne baby nie doświadczają tak okropnych rzeczy, bo, bo baby są okrutne i, i, i chłopcy też są okrutni. W sensie wszyscy czasem chyba jesteśmy okrutni. Mam nadzieję, że jak najmniej i że jak już okrutni, to dla własnego dobra, a nie po to, żeby komuś śrubę wbić, że no nie wiem, wyjmuje podpaskę na lekcji, albo że ma tłuste włosy, no bo, bo się wszyscy tłuścimy w etapie dojrzewania. No i kiepsko, jeżeli ktoś to będzie wyśmiewał i jak już to fajnie, żeby pomógł, zwrócił nam na to uwagę, ale tutaj no, mam wrażenie, że to gadanie mało co da dorosłym osobom, bo przecież tylko dzieci się tak wstydzą, przecież wstydziliśmy się tak tylko jak byliśmy w wieku, no nie wiem, nastoletnim, nie? Później, później już radzimy sobie z tym, mhm, tak, w ogóle, w ogóle za nami ten wstyd nie idzie, <laughs> prawda?
I wcale to nie jest tak, że mamy dwadzieścia parę lat i jedziemy na pierwszy wyjazd na weekend z naszą drugą połówką i, i nie wiemy, kiedy pierdzieć, <laughs> więc nas boli brzuch po tym wyjeździe i cierpimy później, bo jest nam wstyd. Znaczy, nie, to, to, to kompletnie, kompletnie nie chodzi o to, żeby ktoś pierdział na pierwszym weekendzie z drugą połówką, ale żeby nie wstydził się, że na przykład musi. Ja myślę, że tutaj to jest bardzo ważna rada. Nie róbcie swojemu organizmowi takiej krzywdy, że jak jedziecie na pięć dni, to nie umiecie iść do kibla normalnie, albo że nie wiem, <laughs> próbujecie się wysrać pod prysznicem. Nie róbcie tego, proszę, proszę. <laughs> Ale mam dzisiaj, mega mam pompę, bo wiem, że każdy to przeżywa, ale nikt nie umie o tym mówić i że to jest tak wstydliwy temat. Ale chyba dobrze jest obrócić to trochę w śmiech, trochę w żart, trochę, trochę sobie pomóc w tym człowieczeństwie naszym całym, bo no bo prędzej czy później będziemy musieli się skonfrontować z tym i im szybciej pozwolimy sobie i innym się pogodzić z... Chcę znaleźć inny przykład niż um, robienie kupy, ale ludzie chyba bardzo się wstydzą robić kupę, więc mi to szybko przychodzi do głowy. W każdym razie dobrze jest się z tym pogodzić dla, dla własnego spokoju, bo myślę, że w trakcie naszego życia znajdzie się dużo znacznie ważniejszych rzeczy niż tracenie energii na wstydzenie się, no szybko czego, żeby nie było, że kupy. Kozy w nosie. No nie, niech będzie, jak ci tam dyndał gil przez pół rozmowy pod nosem i nagle się skapniesz, że on tam dyndał, no to dobrze, to, no, <laughs> to przynajmniej już nie dynda. To jest chyba całkiem istotne, albo nie ma co się wstydzić smarkania. Ja jak kiedyś, nie wiem, płakałam przy innych, to mi było mega głupio iść się wysmarkać, zwłaszcza że ktoś próbuje mnie wtedy wesprzeć w tym, że ja coś przeżywam i ja tak płaczę i płaczę i już czuję, że nie mogę w ogóle oddechu wziąć nosem, ale nie pójdę się wysmarkać, bo mi głupio, bo mi wstyd, że musiałabym iść się wysmarkać. No zależy, kto mnie tam pocieszał, ale na, na przykład chorowanie w szkole. O Jezus, o Jezus. Szkoła w ogóle jest świetnym miejscem do przeżywania swojej wstydliwości i jakiegoś kształtowania się z tym naszym wstydem egzystowania, ponieważ no, no nie wiem, mi się wielokrotnie zdarzyło, że było mi głupio po raz czwarty na lekcji iść wysmarkać nos, albo nie daj Boże, jakiś nauczyciel po moim komunikacie: cześć, muszę iść do łazienki, mogę iść do łazienki, bo tam leci mi z nosa. A pomimo tego było mi odmawiane. No to wtedy dramat. No to wtedy <laughs> jedyne, co zostaje, to wstać, odstawić jakiś walk of shame i stanąć w kącie klasy przy tym plastikowym śmietniku. Oczywiście nauczyciel jest w szoku, że to robisz, więc przestaje mówić i cała klasa nic nie mówi i jedyne, co słychać, jak ty tam, nie wiem, super. W ogóle ca- całe, cała tona komfortu i poczucia akceptacji w ogóle jest, jest mega. Jeszcze przejdzie ci prze, pewnie przez głowę, że no tak, nauczyciel pewnie jeszcze będzie mieć problem, że chory przychodzisz do szkoły, bo, bo powinieneś nie pojawić się, wziąć usprawiedliwienie jakieś, ale ty masz już tyle nieobecności, że musisz przyjść na sprawdzian z matmy. Super, super. Ja, ja mam, ja mam dosyć powszechne podejście do szkoły. Ym, i nie zmieniam go <laughs> raczej szybko, ale nie ma się czego wstydzić, totalnie nie ma się czego wstydzić i chciałabym to samej sobie powiedzieć wiele, wiele lat temu, że nie wstydź się siebie i w sumie nie, w sumie, w sumie to codziennie chciałabym sobie to mówić, albo do skutku. Wiecie, takie proste, nie wstydź się. Są pewne potrzeby, masz, masz pewne fizjologiczne potrzeby, są rzeczy, których potrzebuje twoje ciało, czego potrzebuje twoja głowa, czego potrzebuje twoje serce i, i nie ma się czego wstydzić. Już, już lepiej jest się z tego śmiać. No już Boże, naprawdę mam nadzieję, że jedziecie gdzieś tramwajem i słuchacie tego, jak ja się śmieję z tej wstydliwej kupy i, i śmiejecie się razem ze mną, bo, bo nie ma się czego wstydzić. Już lepiej jest tę wstydliwą kupę wyśmiać i, i śmiać się z tym wstydem razem, ale nie, nie bać się go i nie, nie, niech, niech nas nie przeraża ten wstyd. Niech on sobie będzie. No trudno, najwyżej nam wyjdą wypieki i będzie nam troszkę, będziemy się tak chichrać pod nosem, że, że mieliśmy coś w zębach, ale że, żebyśmy się tego nie bali, bo nie ma, nie ma po co się bać bycia człowiekiem.